WAT oferuje nowoczesne kierunki w języku angielskim. Nauka i rozwój w atmosferze międzynarodowej gwarantowane.
Dodatkową korzyścią studiowania w języku angielskim na kierunku technicznym jest naturalna znajomość terminologii technicznej, naukowej, specjalistycznej w języku angielskim.
Chemia po angielsku to nauka w praktyce, badania, laboratoria i międzynarodowe projekty.
Wybierając studia w języku angielskim w Wojskowej Akademii Technicznej, możecie zdobyć odpowiednie kwalifikacje, aby bez przeszkód móc rozpocząć międzynarodową karierę.
Jeśli chcesz studiować na kierunku technicznym, jest duża szansa, że będziesz w przyszłości uczestniczył w międzynarodowych konferencjach. Studiując po angielsku, wyćwiczysz język, co umożliwi Ci kontakt z naukowcami z całego świata. A w dzisiejszym świecie networking jest tak samo ważny jak umiejętności techniczne. Nie czekaj. Rejestracja trwa do trzeciego lutego.